Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam zrobić czytanie na grudzień dwa tysiące dwudziesty drugi dla Strzelca. Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję karty na grudzień. Pierwsza karta to jest zdrowie w tym miesiącu. Dziewięć kielichów. Uczucia, miłość. Dwójka pentakli. Praca. Dwójka kielichów. Finanse. Czwórka pentakli. Rodzina i przyjaciele. Pięć buław. Niemiłe w tym miesiącu. As mieczy. Miłe w tym miesiącu. Świat. Zdrowie. Dziewiątka kielichów. Zwróć uwagę na dietę. Miłość i uczucia. Dwójka pentakli. W tym miesiącu możemy podjąć decyzję, podjąć wybór. Niektórzy wyjaśnią problemy, rozterki. Również mogą być takie przetasowania w relacji. Praca. Dwójka kielichów. Na tym polu możemy podpisać dobrą umowę. Możemy podjąć korzystne warunki pracy. Tutaj będzie dobra współpraca. Pojawią się zlecenia. Korzystne rozmowy dadzą dużo sukcesu. To też jest porozumienie. Finanse, czwórka pentakli. To są ograniczenia, oszczędzanie. To też jest takie ściskanie, że to jest moje i tylko moje. Ale również pojawi się stabilizacja finansowa, która przyniesie dobre efekty. Rodzina i przyjaciele, piątka buław. Na tym polu może być burzliwie. Może pojawić się dyskusja, zajęcie stanowiska, opowiedzenie się za prawdą. Jedna ze strony będzie chciała być w centrum uwagi. Niemiłe w tym miesiącu, as miecz. To jest niepotrzebny konflikt. Człowiek również może czuć taką niesprawiedliwość. Niektórzy zobaczą swoją słabą wolę. Niektórzy zapiszą się na zabieg chirurgiczny.
Miły w tym miesiącu świat. To jest zagranica. To też jest uporządkowanie swoich spraw zawodowych czy emocjonalnych, czy nawet swojego miejsca, w jakim człowiek żyje. Również niektórzy poczują, że spłacili karmę i poczują taką ulgę. I tego Wam życzę. Dziękuję i życzę Wam wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot, Klara Tarot Plus i Klara Tarot Miłość. Kontakt do mnie jest pod filmem. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.